Witajcie w kolejnym odcinku, w którym opowiem Wam o tym, jak wysypać korę w ogrodzie, czyli o ściółkowaniu korą sosnową bez pomyłek. Ściółka z kory pojawia się w prawie każdym ogrodzie, który odwiedziliśmy. To nie przypadek, bo kora sosnowa jest prawdopodobnie najczęściej stosowanym materiałem do ściółkowania roślin. Ta popularność jest w pełni zasłużona, bo ściółkowanie roślin korą ma mnóstwo zalet. A oto kilka najważniejszych. Estetyka. Kora sosnowa to jeden z najbardziej dekoracyjnych materiałów wykorzystywanych do ściółkowania roślin. Idealnie podkreśla klimat leśnych ogrodów i wrzosowisk. Stanowi wyjątkowo efektowne tło dla zieleni i roślin o barwnym ulistnieniu i kolorowych owocach. To samo dotyczy traw ozdobnych i iglaków. Biała kora brzozy wręcz świeci się na tle ściółki z kory. Na tle kory sosnowej atrakcyjnie wyglądają również rośliny użytkowe, takie jak maliny, borówki czy truskawki. Intensywny brąz kory efektownie kontrastuje z jasnymi obrzeżami, głazami ozdobnymi, dekoracjami i elementami małej architektury. Dekoracyjność kory sosnowej w roli ściółki staje się szczególnie dobrze widoczna po sezonie. Rabata wysypana korą nie wydaje się pusta nawet wtedy, gdy znikają rośliny o sezonowym ulistnieniu. Po drugie, mniej chwastów. Stosowanie kory iglastej do ściółkowania gleby wokół roślin ogranicza zachwaszczenie. Warstwa kory stanowi fizyczną barierę dla chwastów, a przede wszystkim znacznie utrudnia kiełkowanie nasion niechcianego zielska. Oczywiście z biegiem lat zawsze coś skiełkuje, ale ilość niechcianych siewek jest znikoma. Jeżeli chcecie wyeliminować chwasty i zmniejszyć ryzyko ich powrotu, stosujcie korę łącznie z materiałem ściółkującym o jednolitej strukturze, np. z agrowłókniną. Po trzecie, mniej podlewania. Warstwa kory iglastej ogranicza parowanie wody z podłoża. W efekcie gleba wolniej wysycha, więc można zmniejszyć częstotliwość i obfitość nawadniania. Ściółka z kory chłonie wodę deszczową i stosowaną do podlewania, a potem stopniowo oddaje ją korzeniom roślin oraz uwalnia do atmosfery. Stały poziom wilgotności w podłożu oraz powietrzu służy większości roślin ogrodowych, szczególnie gatunkom wrażliwym na suszę. Ekologia. Kora sosnowa jest materiałem w 100% naturalnym. To ściółka organiczna, pozyskiwana bez chemii i całkowicie biodegradowalna. W przeciwieństwie do syntetycznych włóknin i folii nie pozostawia po sobie odpadów. Bo coś, co samo wyrosło na drzewie, konkretnie na pniu sosny, musi być ekologiczne. Stabilna temperatura gleby. Kora sosnowa jako ściółka redukuje wahania temperatury podłoża. Latem spowalnia nagrzewanie się gleby, a zimą jak pierzynka chroni korzenie roślin przed mrozem. Ochrona przed erozją. Ściółka z sosnowej kory pomaga utrzymać prawidłową strukturę gleby i chroni ją przed erozją. Zapobiega zaskorupianiu się gliniastej ziemi oraz rozwiewaniu piaszczystych podłoży przez wiatr. Zdrowsze rośliny. Ściółka z kory zapewnia roślinom korzystne warunki do wzrostu. Co więcej, zawiera olejki eteryczne, bogate w związki hamujące rozwój patogenów.
Źródło próchnicy. Kora sosnowa z biegiem lat ulega stopniowemu rozkładowi. W ten sposób wzbogaca glebę w próchnicę i regularnie dostarcza roślinom składniki odżywcze. Ściółkowanie korą można porównać do zastosowania organicznego nawozu o spowolnionym działaniu. Z drugiej strony kora sosnowa rozkłada się znacznie wolniej niż słoma, trociny czy skoszona trawa, więc wystarcza na dłużej i rzadziej trzeba ją uzupełniać. Korzystny mikroklimat. Warstwa kory sosnowej zapewnia doskonałe warunki dla pożytecznych mikroorganizmów glebowych. Kwaśny odczyn. Odczyn kory sosnowej zależy od jej rodzaju, jeszcze do tego wrócę, ale generalnie jest mniej lub bardziej kwaśny. Większość popularnych roślin ozdobnych lubi lekko kwaśne lub kwaśne podłoża, więc ściółkowanie korą im służy. Niska cena. Kora sosnowa jest jednym z tańszych materiałów stosowanych do ściółkowania. Jest znacznie lżejsza i wydajniejsza od kruszyw. Jedna tona kory wystarcza na pokrycie większego obszaru niż tona żwiru czy grysu. A jaka kora do ogrodu jest najlepsza? Kora korzenierówna. Nie każda kora drzewna nadaje się do ściółkowania roślin. Kora drzew liściastych jest rzadko stosowana. Niekiedy w roli ściółki występuje kora bukowa, olchowa, topolowa lub wierzbowa. Rozkłada się szybko i z reguły ma zasadowy odczyn, który odpowiada tylko niektórym roślinom ogrodowym. Należą do nich m.in. budleja, leszczyna czy perułkowiec, a także ogrodowe storczyki. Kora drzew liściastych często zawiera substancje szkodliwe dla roślin ogrodowych, więc może być stosowana wyłącznie po kilkuletnim okresie kompostowania. Kora iglasta jest znacznie popularniejsza, przy czym dotyczy to konkretnych gatunków drzew iglastych. Kora świerkowa jako ściółka to rzadki widok, za to szyszki świerkowe wyłożone na rabacie wyglądają bardzo ciekawie. Do ściółkowania wykorzystywana jest przede wszystkim kora sosnowa. Ma efektowną, ciemnobrązową barwę oraz przyjemny, leśny zapach pochodzący od wysokiej zawartości żywicznych olejków. Jest tania, ekologiczna, łatwo dostępna, a jej kwaśny odczyn sprzyja większości roślin ozdobnych. A więc zajmijmy się teraz rodzajami kory sosnowej do ogrodu. Kora sosnowa świeża ma silnie kwaśny odczyn, wyraźnie widoczną strukturę i jasnobrązową barwę. Roztacza wspaniały, żywiczny aromat i nasyca powietrze substancjami korzystnymi dla dróg oddechowych. Początkowo zawiera niewiele składników odżywczych, ale z czasem udostępni je roślinom w miarę rozkładu. Kora przekompostowana. Kora sosnowa, poddana kompostowaniu we właściwy sposób, przez okres 1-2 lat nabiera wielu korzystnych cech. Rozpoznacie ją po ciemniejszej barwie w porównaniu do kory świeżej. Jest znacznie bogatsza w substancje odżywcze, ma wyższy odczyn i lepiej magazynuje wodę. Co więcej, proces kompostowania eliminuje z kory niekorzystne substancje, takie jak fenole.
Kora sosnowa sortowana. Profesjonalni dystrybutorzy kory sosnowej sortują ją na frakcje różniące się wielkością komponentów, czyli kawałków kory. Kora sosnowa mielona, frakcja od 0,1 do 10 mm, jest wykorzystywana jako domieszka do podłoży ogrodniczych. Poprawia ich strukturę, wzbogaca w składniki odżywcze oraz próchnicę i delikatnie zakwasza. Można ją wykorzystywać do ściółkowania podobnie jak korę drobną. Kora sosnowa drobna, frakcja od 10 do 20 mm. Nadaje się do ściółkowania niewielkich roślin, czyli krzewinek takich jak wrzosy i wrzośce, a także bylin, np. żurawek. Możecie nią z powodzeniem pokryć podłoże w doniczkach na tarasie. Lubią ją m.in. pelargonie, fuksje i surfinie. Dość często bywa stosowana jako dodatek do ściółkowania oraz podkład pod grubsze frakcje kory. Kora sosnowa średnia, frakcja od 20 do 50 mm, ma uniwersalne zastosowanie. Doskonale nadaje się do ściółkowania krzewów i drzewek, młodych i karłowych, niemniej sprawdzi się również na wrzosowisku. Kora sosnowa gruba, frakcja od 50 do 100 mm, idealnie nadaje się pod większe rośliny, czyli drzewa lub duże krzewy. Rozkłada się najwolniej ze wszystkich frakcji, więc jest trwalsza, wystarcza na dłużej. Wygląda wybitnie dekoracyjnie, więc bywa stosowana na wierzch drobniejszych frakcji kory. W tej roli jest szczególnie polecana do stosowania w miejscach wietrznych, gdyż zapobiega rozwiewaniu drobnej kory przez porywisty wiatr. A czy kora z lasu nadaje się do ogrodu? Samowolne zbieranie kory w lesie jest karalne, podobnie jak zbieranie mchu, ściółki, gałęzi oraz wykopywanie roślin. Jasno zaznaczono to w ustawie o lasach. Kilka kawałków kory lub szyszek raczej nikomu nie zaszkodzi, ale wyniesienie z lasu wiadra kory może zaowocować mandatem. A propos owoców, jagody i inne leśne owoce możecie na własny użytek zbierać legalnie, ale tylko w miejscach dozwolonych i w rozsądnych ilościach. To samo dotyczy grzybów. Generalnie kora tak czy inaczej pochodzi z lasu, ale do ogrodu nadaje się wyłącznie kora pozyskiwana w sposób legalny i zrównoważony. Zaufanym producentem i dystrybutorem kory sosnowej wysokiej jakości jest np. Firma KOR-DREW. Lider w produkcji oraz sprzedaży detalicznej i hurtowej tego materiału. Gwarancją najwyższej jakości kory, którą oferują, są powszechnie uznawane certyfikaty jakości. KOR-DREW dostarcza korę na terenie województwa wielkopolskiego, dolnośląskiego, lubuskiego, łódzkiego, śląskiego, a w hurtowych ilościach na terenie całej Polski. Bardzo możliwe, że macie ją już w swoich ogrodach. Do czego jeszcze przydaje się kora sosnowa w ogrodzie, czyli mniej znane zastosowanie kory? Kora sosnowa nadaje się nie tylko do klasycznego ściółkowania roślin. Po pierwsze, ścieżki wysypane korą sosnową. Prezentują się świetnie w ogrodach naturalistycznych, leśnych i ekologicznych. Do tego celu najlepiej nadają się grubsze frakcje świeżej kory.
2. Nawierzchnia z kory sosnowej, tej samej co w przypadku ścieżek, może pokrywać znaczny obszar ogrodu. W ten sposób eliminujecie konieczność wyznaczania ścieżek, bo ciągi komunikacyjne płynnie łączą się z rabatami. Pejzaż takiego ogrodu wygląda niezwykle naturalnie, swobodnie i niewymuszenie. Co ważne, nawierzchnia z kory jest przepuszczalna, czyli biologicznie czynna. 3. Kopczykowanie korą. Zapobiega ono przemarzaniu miejsc szczepienia oraz nasady szyjki korzeniowej. W ten sposób warto chronić szlachetne róże, młode drzewka owocowe i gatunki ciepłolubne. Grubszą warstwą kory warto pokryć większy obszar podłoża wokół roślin o płytkim systemie korzeniowym, takich jak różaneczniki, a także roślin ciepłolubnych, np. araukarii. 4. Dodatek do podłoży. Jak już wspomniałam, mielona kora sosnowa to cenne uzupełnienie substratów ogrodniczych. Przydaje się również jako składnik mieszanek dla roślin doniczkowych. O przygotowaniu podłoża dla storczyków przeczytacie w poście, do którego link zostawiliśmy Wam w opisie. Pojawia się zatem pytanie, jak wysypać korę w ogrodzie. Przed wyłożeniem kory trzeba odpowiednio przygotować teren. Starannie usuńcie darń i wszystkie chwasty, łącznie z korzeniami. Warto sprawdzić odczyn gleby. Kora iglasta ma lekko zakwaszające działanie, więc docelowe pH gleby pod korą będzie ciut niższe od zamierzonego. Weźcie ten fakt pod uwagę przy doborze roślin. Na tym etapie warto pokryć podłoże agrowłókniną lub innym materiałem ściółkującym. A teraz pora na korę. Wysypcie nią podłoże nie tylko przy samej roślinie, ale także obszar wokół niej. Warstwa kory sosnowej powinna mieć grubość od 5 do 8 cm. W praktyce oznacza to, że do wyściółkowania 1 metra kwadratowego rabaty potrzebne będzie 50-80 litrów kory. A w przyszłości co jakiś czas kontrolujcie stan kory i w razie potrzeby ją uzupełniajcie. Jakie rośliny lubią korę? Kora sosnowa to idealna ściółka dla roślin kwasolubnych z rodzin wrzosowatych, takich jak rododendrony i wrzosy, ponadto hortensji oraz iglaków. Ale to dopiero początek możliwości zastosowania tego wszechstronnego materiału. Na ściółkowanie korą dobrze reagują krzewy owocowe, takie jak porzeczki, agrest i maliny, truskawki oraz wiele popularnych krzewów ozdobnych. Berberysy, róże, tawuły, pęcherznice to tylko niektóre z nich. Znacznie bardziej rozbudowaną listę gatunków lubiących ściółkowanie korą znajdziecie niedługo w osobnym filmie. Czy ściółkowanie korą ma jakieś wady? To zależy. Wady ściółkowania roślin korą ujawniają się, gdy robicie to w sposób nieprawidłowy. Zbyt cienka warstwa kory nie spełni swego zadania. Wkrótce przerosną ją chwasty, szybko ulegnie rozkładowi, zresztą i tak nie zatrzyma wilgoci ani temperatury gleby w ryzach. Wspomniane 5 cm grubości ściółki z kory sosnowej to minimum. Sypanie świeżej kory na gołą ziemię to kiepski pomysł. Zastosujcie pod spód włókninę, a unikniecie negatywnego wpływu fenoli zawartych w świeżym drewnie iglastym.
Aby od początku korzystać z walorów kory jako ściółki, bezpośrednio pod rośliny wyłóżcie korę kompostowaną, a potem pokryjcie ją świeżą korą dla dekoracji oraz późniejszego wykorzystywania przez rośliny. Ściółka z kory może niekorzystnie wpłynąć na gatunki wymagające zasadowego odczynu podłoża, przy czym wśród roślin ogrodowych amatorów wysokiego pH gleby jest niewiele. Poza tym większość z nich jest tolerancyjna. Na przykład wierzby lubią gleby obojętne i zasadowe, niemniej jednak i tak bardzo dobrze reagują na ściółkowanie przekompostowaną korą. A więc podsumowując, kora sosnowa to ściółka ekologiczna, naturalna, dekoracyjna, łatwa w zastosowaniu, a przede wszystkim niezwykle uniwersalna. Pasuje do każdego stylu urządzania ogrodów. Większość popularnych roślin ogrodowych dobrze na nią reaguje. Poza tym przydaje się nie tylko do ściółkowania rabat. Jednak aby mieć pewność, że ściółkowanie korą przyniesie spodziewane korzyści, nie kupujcie kota w worku, czyli kory z przypadkowego źródła. Warto zainwestować w korę sosnową wysokiej jakości, potwierdzonej odpowiednimi certyfikatami. To gwarancja, że kora została przebadana i nie zawiera zanieczyszczeń ani patogenów, które mogłyby zaszkodzić roślinom. Kawałki kory sortowanej mają zadeklarowane wymiary, a kora kompostowana przeszła ten proces we właściwych warunkach i odpowiednio długo. Te wszystkie wymagania jakościowe bez wątpienia spełnia KOR-DREW, lider na rynku produkcji oraz sprzedaży detalicznej i hurtowej kory sosnowej. Ja jak zawsze bardzo dziękuję Wam za oglądanie, mam nadzieję, że film Wam się podobał i do usłyszenia w kolejnym odcinku. Cześć!